Que haya amor en todo el mundo.
Żeby na świecie panowała miłość.
Y que cada año Miguel y yo estemos más y más unidos.
I żebyśmy z Miguelem z każdym rokiem byli sobie coraz bliżsi.
Y que nada ni nadie nos separe.
Żeby nikt nas nie rozdzielił.
Aunque aún yo no pueda darle lo que él quiere.
Chociaż nadal nie mogę mu dać tego, czego pragnie.
Que nuestro amor crezca cada vez más y estemos realmente unidos.
Żeby nasza miłość rosła i byśmy się do siebie zbliżyli.
Y que mi mamá siempre esté bien.
Żeby moja mama zawsze była zdrowa,
Que, que se acabe todo el egoísmo de la gente.
a ludzie przestali być egoistami.
Que Roberta y yo...
Żeby Roberta i ja...
No, no.
Nie.
Que pronto pueda volver a ver a mi mamá.
Żebym mógł wkrótce znów spotkać się z mamą.
Que haya amor y comprensión para todos los chavitos que no tienen papás o que viven en la calle.
Żeby dzieci, które nie mają rodziców i żyją na ulicy, poznały miłość i zrozumienie.
Y que Teo, bueno, no, Teo no, pero su mamá se recupere pronto.
A Teo... Nie, żeby jego mama szybko wyzdrowiała.
Que pueda superar mi problema con la comida.
Żebym pokonała swoje problemy z jedzeniem.
Y porfa, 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 que aparezca el niño de mis sueños.
I proszę, niech pojawi się ten chłopak z moich snów.
Que mi papá cambie. Por favor, que mi papá cambie.
Żeby mój tata się zmienił.
Que se termine la violencia en el mundo y que Vico me abra su corazón por fin.
Żeby nie było przemocy na świecie i żeby Vico w końcu otworzyła dla mnie swoje serce.
Puta, pues. Que ahora sí se me haga con una pollita buenísima.
Żebym znalazł jakąś fajną laskę, która zwróci na mnie uwagę.
Bueno, aunque sea aquí con la Agustina.
Nawet jeśli to będzie Agustina.
Una chava que me quiera de verdad.
Niech jakaś dziewczyna naprawdę mnie pokocha.
Porfa. Una chava que me quiera de verdad.
Porque aprendamos a vivir con la verdad.
Żebyśmy nauczyli się żyć z prawdą, a wszystkie rodziny świata były ze sobą blisko.
Que todas las familias del mundo estén realmente unidas para que siempre haya paz.
Por los niños con discapacidad como mi hermanita Dulce.
Za niepełnosprawne dzieci, jak moja siostrzyczka Dulce.
Y porque Lola cambie de actitud. Y ya, si no es mucho pedir, pues también que sepa qué debo hacer.
Niech Lola zmieni nastawienie. I żebym wiedziała, kogo wybrać, Nico czy Santosa.
Si Nico o Santos.
Vamos a soltar el globo para que sus sueños lleguen al cielo.
Wypuszczamy balon, żeby nasze marzenia sięgnęły nieba. Raz, dwa, trzy. Brawo!